Panie i panowie, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy tu budowę miasta. W poprzednim odcinku zaczęliśmy oczywiście budowę miasta, zbudowaliśmy tutaj te schody na górę, tu będzie zamek, zbudowaliśmy fontannę oraz zrobiliśmy ukryty portal tutaj. Ale dzisiaj potrzebuję dość dużo stone bricka, ponieważ chcę zrobić taki layout, szablon miasta, nie wiem jak to nazwać. I to zrobię stone brickiem, ponieważ mury tutaj wyznaczę domki, tylko może zrobię to drewnem. Tymczasowo mogę zrobić to drewnem dębowym, ponieważ mam go dużo. Ale najpierw mur. Jak tu by to zrobić? Pierwsze co chyba zrobię, to podbuduję się na górę tutaj, ponieważ chcę zrobić platformę do awczenia. Tylko najpierw to zniszczymy i teraz mogę się podbudować coś ze stack bloków do góry. Zrobimy to platformę ze szkła, jak zrobię przy każdej wiosce, żebym mógł z góry zobaczyć całą wioskę slash miasto. Pewnie będę się często mylił, ponieważ zawsze buduję malutkie wioseczki, ale to już jest wielkie miasto. Może na razie to tylko schody, ale niedługo będzie tutaj wielkie miasto. Okej, to już by trochę za dużo. Myślę, że trochę tutaj zniszczę i coś może na tym poziomie tutaj będzie ok. Albo jeszcze jeden blok na dół. I teraz robimy zwykłą platformę 3 na 3. Coś czuję, że tu mi się przyda więcej niż jedna taka platforma. W takim razie zrobimy kolejną gdzieś tutaj w tym miejscu. Okej, zobaczmy teraz, jak to wszystko wygląda z góry. Ta platforma jest trochę niżej, ale to nic, ponieważ mamy tutaj te schody. Tutaj może być zamek. I teraz tutaj będzie ta dzielnica taka bogatszych ludzi, tutaj będzie biedniejszych i tutaj będzie mur gdzieś tak dotąd, gdzieś o tak i tu będzie zamek. 21 i 22, czy to dobrze wygląda? Zobaczmy z góry tutaj. Myślę, że to będzie dość dobrze wyglądało. Może to jednak zrobię dłuższe trochę, tak 3-4 bloki, ponieważ tu to dość słabo wygląda po tej stronie. Po tej stronie wygląda ok, tylko muszę zniszczyć te drzewa tutaj, które zasłaniają mi tutaj widok. Potem mogę je ponownie tu posadzić, jeżeli będzie trzeba, a na razie je zniszczę. Myślę, że taka długość będzie ok. Teraz potrzebuję stąd to doprowadzić gdzieś chyba do początku ścieżki albo do początku lasu, ponieważ tam mamy jaskinię właśnie w tym lesie. To zobaczmy, jak daleko będę mógł to dociągnąć, albo polecę to ścieżką i zobaczmy. Tutaj jeszcze to by mogło być. Tutaj może by się już kończył ten sekcja tych bogatszych. Nie umiem mówić, słowa są trudne. I gdzieś tutaj to by się już kończyło. Może zrobimy, żeby zawijało się to tutaj. I teraz tutaj by poszło tak w tą stronę i się zakończyło tu. Myślę, że to nawet by pasowało. A to tutaj byśmy poprowadzili prosto ścieżkę, czyli to by tędy szło cały czas, przez to wodę przeskoczymy, zniszczymy ten blok, mur cały czas tędy by szedł, aż do tego punktu gdzieś tutaj, gdzie był tamten blok. A gdzie on był, tego nie pamiętam. O, dość blisko byłem, ponieważ jeden blok od tamtego bloku. Słowa są trudne, naprawdę. To jest najgorsze słowa. Nic nie ma gorszego od słów. I ostatnie bloki tutaj. Zobaczmy teraz, jak to wygląda z góry. No, myślę, że dość wielkie to będzie. I jak to teraz podzielić? To o tym się teraz zastanawiam. To nie będzie całe miasto, ponieważ jak mówiłem, chciałem zbudować tutaj zamek z tyłu. To będzie bardzo wielki projekt na setki tak naprawdę odcinków, bym powiedział. Ale teraz chciałbym to trochę wypłaszczyć. Czyli chodzi mi o to, że tymczasowo zrobię tu płaski teren. Będzie to trochę brzydko wyglądało z tej strony, w takim razie tu też będziemy musieli dzisiaj zrobić mało terraformację terenu. Ale szybko to zrobię, jak już to będzie gotowe, to wtedy do was wrócę. Wszystko już tutaj wyrównałem, jak widzicie, jest na tym samym poziomie. I to nie oznacza, że cała wioska będzie na tym poziomie, ponieważ to jest jak taka budowla z Lego. Macie tylko taką zwykłą podstawkę, nic więcej i sami musicie zbudować, czyli to, że zaczynamy na tym poziomie, to potem nie oznacza, że nie mogę na przykład tu trochę niżej zbudować jakiś domek, trochę wyżej jakąś górkę tu zrobić, czy coś takiego. Jeżeli będę chciał, to to zrobię. To tutaj, jak widzicie z boku, będę musiał się zająć tym pomiędzy odcinkami. Tu już dużo mobów się zrespiło pod spodem, ale myślę, że to trochę przedłużę w ten sposób tak oraz podwyższę tą ścieżkę, żeby była gdzieś na tym poziomie oraz zastanawiam się, jak to tak naprawdę teraz zbudować, ponieważ miało być tak, że ten kawałek tutaj będzie dla biedniejszych ludzi, tutaj dla bogatszych i tu zamek. I teraz się zastanawiam, czy nie zrobić całej tej części dla biednych ludzi, potem tutaj schody na górę, dla bogatszych będzie jeszcze więcej miejsca oraz potem dopiero zamek, coś takiego w tym stylu. Mówię, że to jest wielki projekt i nie wiem, kiedy go zakończymy, ale na pewno potrwa jeszcze z 50 odcinków, coś tak czuję. Ale skoro już mamy tu mury mniej więcej wyznaczone, to musimy kilka domków zbudować. Zaczniemy z tym miejscem tutaj. Położę po prostu tutaj trochę tych domków. Myślę, że jakieś raz, dwa, trzy przejścia i tutaj dopiero zaczniemy pierwsze domki. Czy to jest wystarczająco dużo miejsca? Myślę, że tak.
I teraz dokąd będzie domek? Zniszczmy tu pochodnie i taki malutki domeczek. Myślę, że dotąd maksymalnie. I teraz raz, 2, 3, 4 i 5. Zobaczmy, ile tu jest, czy to jest symetrycznie, czy nie. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czy dobrze policzyłem? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zróbmy to o jedno mniejsze, jak tak, ponieważ nie lubię mieć symetrycznych budowli. Raz, 2, 3, 4, 5. I teraz tutaj będzie taki malutki domeczek. Bije jakiś rozwalony będzie i coś w tym stylu. Teraz od razu przy tym zrobimy, albo może taki połączony domek będzie. I to nie oznacza, że będzie z tego drewna. Potem to zmienię. Chcę tu mieć tylko to wszystko mniej więcej zaplanowane. I tu będzie trochę mniejszy domek, coś powiedzmy o tak. Okej, pierwsze domki myślę, że spoko tu będą wyglądały. Teraz jakby tu jeszcze zrobić? Może zrobimy dokładnie jeszcze taki sam domek tutaj, czyli będzie ten taki większy, mniejszy i większy ponownie. I to dziwnie wygląda mi. Tutaj bym to może jeszcze powiększył o jedno, że o będzie tak. Trochę więcej rzeczy się zmieści. I teraz zbudujemy dokładnie taki sam tutaj jeszcze. Czyli to będzie jak szło tak chyba. I to było raz, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Muszę przełożyć łóżko moje szybko. I mamy tu kolejny taki większy domek. Ta wioska z miasto będzie bardzo spoko wyglądała nawet, jeżeli uda się mi tak jak myślę. To, co jeszcze muszę tutaj zrobić, to muszę oświetlić cały ten teren, ponieważ oświetliłem tu kawałek, skończyły mi się pochodnie i cały środek jest nieoświetlony oraz ta część tutaj, ponieważ zniszczyłem te pochodnie, które tam były. Ale mogę je szybko tak naprawdę odłożyć, żeby tu jednak trochę tego światła było. Tyle myślę, że wystarczy i muszę cały ten środek oświetlić. Chyba mamy tak naprawdę jeszcze latarnie, które mogę rozłożyć stak latarni. Zrobię to, żeby tylko było trochę światła i żeby żadne moby mi się tu nie respiły. Nie lubię, jak mi się respią moby na moim terenie budowy. I całe chyba jest oświetlone, oprócz tych skrzynek tutaj. W takim razie szybko połóżmy, nie wiem, tutaj to jedno i tutaj jedno i tutaj jedno. To powinno wystarczyć i zabijmy te zombiaki, które mi tutaj przychodzą i szybko się prześpimy, ponieważ jednak nie lubię pracować w nocy. Niestety mam bardzo mało tutaj trawy, ale myślę, że jednak jeszcze dzisiaj zrobię tutaj te boki, ponieważ to mi się naprawdę nie podoba. A najważniejsza jest ta strona tutaj, ponieważ tu jest ścieżka, którą używam czasami, prawie nigdy, ale chcę, żeby tu spoko wyglądało z tej strony, jak będę robił pokaz świata za te ile odcinków? 3? 4? Nie, 8. 7? Coś takiego. Okej, jak widzicie, nie skończyłem całego tutaj. Jak widzicie, nie skończyłem całej tej terraformacji tego terenu, ale skończyłem tą stronę tutaj oraz tą stronę tutaj. Może nie najlepiej to wygląda, Ale na razie chyba tak to zostawię. Jednak chwilę sobie nad tym posiedziałem i zrobiłem całe te boki, że wszystko już normalnie wygląda, ponieważ nie chciałem tego zostawiać na kolejny odcinek, a teraz mogę ładną miniaturkę tu zrobić. Gdzieś tu pewnie będę sobie latał i zrobię miniaturkę z boku. Czy tutaj gdzieś, albo tam, nie wiem, ale myślę, że tutaj zakończę ten odcinek, ponieważ no, może nie jest zbyt długi, ale zrobiliśmy w nim dużo. W takim razie, jeżeli wam się spodobało, zostawcie lajka, subskrypcję i komentarz i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Cześć!